Kochani, dziś będziemy rozmawiać o tym, dlaczego marzenia się nie spełniają, dlaczego Twoje marzenie się nie spełnia. Wydaje Ci się, że robisz wszystko. Medytujesz, wizualizujesz, wykonujesz różne praktyki, a z Twojego marzenia nic. Albo kręcisz się w kółko, albo stoisz w miejscu, albo jeżeli robisz postępy, to takie małe, że w ogóle śmiech gadać. I patrzysz na inną osobę i wydaje Ci się, że ta osoba nie stara się tak mocno jak Ty, ma i to, i tamto, i owamto, i w ogóle pyta się, o co kaman? <laughs> A kaman o to, moi drodzy, że są blokady i są takie nieświadome zachowania, które jeżeli spojrzysz na nich z daleka, to wydaje się, że nic poważnego, ale jeżeli są zebrane w całość, to blokują niestety Was przed spełnianiem Waszych marzeń. I dzisiaj o tych blokadach będziemy rozmawiać. Pierwsze, o czym chcę powiedzieć, to to, że osoba nie wie, czego tak naprawdę chce. Teraz jesteśmy na siedmiodniowym wyzwaniu Joe Dispenzy, gdzie jednym z zadań jest rano po przebudzeniu trzeba sobie zadać pytania, jakie są moje cele i marzenia. I dostałam taki feedback, że ciężko jest tak po prostu na głos sobie powiedzieć, że pragnę tego i tego, żeby tak konkretnie sformułować swoją myśl i ubrać to swoje marzenie w jedno konkretne zdanie. A wiecie, że nas, nasz umysł jest jak taki laser, takie promienie lasera, które jeżeli jest skupione w jednym punkcie, jeżeli długo świeci na ten jeden punkt, to przyspiesza realizację tego marzenia, to marzenie wtedy jest konkretne, ono wtedy szybciej się materializuje, ale jeżeli dzisiaj ja myślę o jednym, jutro o drugim i tak na dobrą sprawę, no chciałabym to, wiem, czego bym chciała, ale tak ciężko mi jest to w słowa ubrać, to wtedy ten laser jest taki rozproszony, on nie jest skupiony w jednym miejscu i wtedy to marzenie po prostu jest od nas odsunięte w czasie. Drugim punktem to jest to, że marzenia nie jest nasze. Czyli wydaje mi się, że chciałabym to, bo inni tak mają, bo jakiś youtuber tak ma, czy bloger jakiś tak ma i że to jest teraz modne, albo rodzice chcieli to dla mnie, ale kiedy zadam sobie pytania, co ja będę z tego miała, po co mi właściwie to marzenia, co ono zmieni w moim życiu, jeżeli nie jestem w stanie na to pytanie odpowiedzieć, to znaczy, że to marzenie nieprawdziwe i po prostu strata czasu, strata siły i energii, żeby nad nim pracować, żeby pracować nad jego realizacją, bo nawet jeżeli ono się spełni, to podejrzewam, że pociągnie ze sobą więcej problemów, więcej efektów pobocznych niż gdyby to marzenie było prawdziwe i przyszłoby z łatwością. Trzecim punktem jest brak odpuszczenia, czyli cały czas takie trzymanie się swojego celu i myślenia o tym, czy ono się już zrealizowało, czy to jest teraz, bo jeżeli to moje marzenie się nie zrealizuje, ja nie mam punktu planu B, ja nie mam alternatywnego marzenia. A w momencie, kiedy jesteśmy w stanie odpuścić, podejść do tego marzenia z takim, z taką wyrozumiałością, z takim luzem, okej, spełni się, będę bardzo szczęśliwa, chcę, żeby to się spełniło, ale jeżeli się nie spełni, to też będę szczęśliwa, bo mam plan B, bo będę żyła inaczej. I jeżeli tak kurczowo trzymamy się tego marzenia i cały czas zastanawiamy się, czy to już faktycznie się spełniło, co mogę jeszcze zrobić, co muszę jeszcze zrobić, to żyjemy w takim stresie, w takim trochę braku, a wiecie, że to, w czym żyjecie, jeżeli żyjecie w poczuciu braku, w poczuciu stresu, no to to, co wysyłacie, to do siebie z powrotem przyciągacie.
Kolejnym punktem, o którym chcę wspomnieć, to są rodzice. I to jest bardzo ważny punkt i podejrzewam, że bardzo dużo z Was się zgodzi z tym, że problemy z rodzicami niestety, ale odbijają się na całym naszym życiu. I jeżeli to jest problem finansowy, czyli ktoś ma marzenia finansowe, to jest lewa strona, to jest ojciec. Jeżeli nie możesz zarobić odpowiednią ilość pieniędzy, o której marzysz, albo nie możesz zrealizować się w karierze, czy budować swojego biznesu, to są problemy związane z ojcem. Czyli tutaj trzeba przejrzeć swoje relacje, relacje z rodzicami, przepracować je. Jeżeli są problemy z marzeniem, które na przykład jest miłosne, to są relacje, czy taki dobrostan, to są problemy w relacjach z matką. I jakby ciężko nie było w to, w to uwierzyć i, i jakby ciężko nie było to przełknąć, ale tutaj trzeba pracować. To jest ogromny temat, więc o tym porozmawiamy kiedy indziej. Kolejnym problemem jest natłok informacji w internecie. Kiedyś było tak, że była jedna książka, brało się tą książkę, czytało się ją kilkanaście, kilkadziesiąt razy, aż, aż nauczyły się tej techniki, aż zaczęły się ją stosować. A teraz wchodzisz i w internecie jest tyle informacji, jest tyle różnych technik, jest tyle różnych trenerów, różnych coachów, że próbujesz coś jedno dzisiaj, potem drugie jutro, trzecie pojutrze i nic dziwnego, że tobie nie wychodzi. I tutaj istotne jest to, że jeżeli wiesz o tym, że rozproszenia źle działa na spełnienie twojego marzenia i że jeżeli skaczesz, tak powiem, z kwiatka na kwiatek i szukasz lepszej techniki, no to ta droga prowadzi donikąd. Będziesz albo kręcić się w kółko, albo z czasem zniechęcisz się i powiesz, faktycznie marzenia nie działają. Te, te całe, ten ta, cały temat spełniania marzeń to nie działa. Ono działa, tylko potrzebujesz wytrwałości. Tak jak już powiedziałam w punkcie pierwszym, żeby wybrać swoje podstawowe marzenie, żeby się na nim skupić, wybrać jedno marzenie i przez miesiąc o nim myśleć, żeby skupiać się głównie wokół niego. I tak samo wybierz tutaj jedną technikę, wybierz jednego trenera. Jeżeli odpowiada Ci to, co ja mówię, te techniki, które ja podaję, wybierz tą technikę i stosuj ją przynajmniej przez trzydzieści dni, najlepiej do momentu w ogóle, do kiedy Twoje marzenie się nie spełni i nie odpuszczaj, nie rezygnuj, nie szukaj czegoś łatwiejszego, czegoś innego, no bo nie ma. Jest tylko jedna droga, jedna technika, która jeżeli zastosowana regularnie, konsekwentnie, przyniesie efekt. Kolejną rzeczą jest brak klarowności w głowie. Mam tutaj na myśli destruktywny dialog, który większość osób cały czas ze sobą prowadzi, czyli nie nadaje się, nie zasługuje, znowu mi nie wyszło, a ktoś inny jest lepszy, porównywania siebie do innych. Zamiast tego, żeby skupić się na swoim celu minimum przez te trzydzieści dni, żeby tak jak teraz robimy w praktyce Joe Dispenza, codziennie rano zadawać sobie pytanie, jakim człowiekiem chcę dzisiaj być, w jakim kierunku zmierzam, na czym dzisiaj mam pracować, żeby patrzeć w kierunku, w którym idę, to większość ludzi odwraca się do tyłu i patrzy na to, czego im brakuje, co jest z nimi nie tak, a sami wiecie, na czym się skupiacie, to w swoim życiu macie. Daj znać koniecznie w komentarzu, jakie już założyłeś u siebie bloki, o których wspomniałam, no i subskrybuj kanał, żeby dostawać informacje o nowych nagraniach.
A my jedziemy dalej. Bardzo niska energia również przyczynia się do tego, że marzenia się nie spełniają. Jeżeli cały czas czujesz się zmęczony, jeżeli brakuje Ci energii, jeżeli cały czas chcesz spać, masz ogromną apatię, nie chce Ci się nic, nic robić ze swoim życiem, no to skąd weźmiesz energię na spełnienie marzeń? Tutaj, jeżeli masz taki problem, a bardzo dużo osób ma, to w pierwszej kolejności zacznij pracować nad swoim zdrowiem, nad swoją energią, nad podwyższeniem swoich wibracji, bo przyciąganie marzeń, w przyciąganiu marzeń chodzi o wibracje, chodzi o miłość, chodzi o energię, a jeżeli tej energii brak, to jak możesz przyciągnąć to marzenie? Kolejnym bardzo ważnym punktem, o którym warto wspomnieć, to jest brak odpowiedzialności za własne życie. Do momentu, dopóki nie weźmiesz odpowiedzialność na siebie, a cały czas będziesz myśleć sobie, że rodzice w dzieciństwie mi nie dali, źle byłam wychowana albo mam nieodpowiedniego partnera, to cały czas będziesz tkwić w miejscu. Często jest tak, że patrzymy na wspólnych znajomych i widzimy, że rodzice im dali o wiele więcej, że mają lepszych rodziców, że mają bogatszych rodziców, że żyją w dostatku, a my tak nie mieliśmy. Ale to chodzi tylko i wyłącznie o to, że ich rodzice przepracowali, odrobili lekcję domową wcześniej i dlatego oni mają już lepsze życie, natomiast nasi jeszcze nie odrobili, ale to już teraz jest naszym zadaniem, żeby tą pracę domową odrobić. Tak jak mamy szkołę, jest lekcja do odrobienia. Jeżeli tą lekcję nie odrobisz, nie przejdziesz do następnej klasy. W momencie, kiedy przechodzisz do następnej klasy, przechodzisz na następny poziom. I jeżeli sobie to uświadomisz, że jeżeli czegoś na dany moment w swoim życiu nie mam, to po prostu znaczy, że nie odrobiłam jeszcze danej lekcji. Jeżeli tą lekcję odrobię, to wtedy będę dalej mogła iść do przodu. Widzisz braki zamiast możliwości. Bardzo łatwo to wytłumaczyć na przykładzie kredytu. Ktoś ma kredyt i widzi cały czas tylko, że ma długi do, do spłacenia i że ciężko jest faktycznie rozmawiać o szczęściu, o spełnianiu marzeń, o życiu w dostatku, jeżeli mam rodzinę do wykarmienia, jeżeli mam bardzo niską płatną pracę i jeszcze wisi nade mną kilka kredytów. I jeżeli cały czas patrzę tylko i wyłącznie w tym kierunku braku, w tym, czemu mi jest tak ciężko, w tych, w tych długach, to ja dalej cały czas będę zostawała w tych długach. Natomiast trzeba od tego się odwrócić, bo nic się nie zmieni od tego, że będziesz cały czas w negatywny sposób o tym myśleć, tylko trzeba się od tego odwrócić, powiedzieć, podziękować bankowi za to, że dał tobie możliwość posiadania tego domu czy posiadania tego auta, zobaczyć tą energię pieniędzy, energię dostatku, której dostałeś, nawet jeżeli to na chwilę obecną nie jest twoje, ale jest wypożyczone dla ciebie, zobaczyć, docenić, podziękować i przekierować swoją uwagę w kierunku, jak mogę to zmienić, co mogę zrobić lepiej. Otworzyć się na możliwości, na możliwości zarabiania więcej pieniędzy, a nie na jak spłacić długi, jak wyjść z tych długów, czyli otworzyć się na dostatek, na pieniądze, na zarabianie pieniędzy, a nie na długi. Kolejnym punktem, moim ulubionym punktem to są nasiona karmiczne, czyli nasiona, które zasadzasz i zasadziłeś w ciągu całego swojego życia. I jeżeli mamy człowieka, który jest pełen agresji, złości, oszustwa, kłamstwa, zachłanności, nieszczerości, obgadywania innych, to nic dziwnego, że ta negatywna energia, którą on jest przepełniony, blokuje jego przed jego marzeniami.
I taka nawet ostatnia sytuacja, byliśmy na wyjeździe i zostawiliśmy w knajpie aparat, który, który kupiliśmy miesiąc temu, dość drogi aparat, zostawiliśmy go na podłodze. I wychodząc z tej knajpy kompletnie zapomnieliśmy o wszystkim, tutaj jedziemy z Miją, wybiega za nami pan i mówi, o, zapomnieliście torebkę. I mnie ta sytuacja nawet nie zdziwiła, że Boże, co się mogło wydarzyć, że zapomnieliśmy aparat, przecież to jest tyle pieniędzy. Tylko to było takie naturalne, że zapomniałam drogą rzecz i ktoś mi ją zwrócił, bo też działam na takich zasadach. Jeżeli zauważyłam, że komuś wypadły pieniądze, to zwracam uwagę tej osoby, hej, zgubiłeś coś. Staram się, pamiętam o tych nasionach, że zawsze taki jak bumerang, co posiejesz, to potem zbierzesz, co wrzucisz, to potem zabierzesz. Żeby cały czas pamiętać o tym, jeżeli ja coś robię dzisiaj, czy to jest dobre, czy to przyspieszy spełnienie mojego marzenia, czy to jest zgodnie z moją karmą. I ostatni bardzo ważny i bardzo mocny punkt to są przekonania. Z przekonaniami to tak jak z korzeniami. Są bardzo głęboko w ziemi i bardzo często ich nie widzimy. Te przekonania składają się na nas, czyli jesteśmy sformowani z tych przekonań i mamy takie życie jak mamy, bo mamy takie przekonanie jak mamy. Jeżeli masz marzenie, które Ci towarzyszy od lat i nie możesz go zrealizować, to zadaj sobie pytania, czemu nie mam tego marzenia? Czemu się nie zrealizowało? Bo co? Bo jaka jestem? Bo w co wierzę? I wtedy zobaczysz, co kryje się za tym twoim marzeniem, jakie tam są twoje strachy. Pamiętaj, że z przekonaniami nie jest tak jak z kolorem włosów. Dzisiaj mam taki kolor włosów, na jutro chcę przemalować się na różowo i już mam różowy kolor włosów i już jest po jabłkach. Tylko z przekonaniami trzeba popracować, je trzeba wykryć, je trzeba wymienić. O przekonaniach już nagrywałam filmik, więc jeżeli nie widziałeś, to zajrzyj koniecznie teraz. Wybierz sobie z tych bloków, z tych blokad, których powiedziałam, kilka, które najbardziej trafiają do Ciebie, które uważasz, że powstrzymują Cię przed realizacją Twojego marzenia i zacznij nad nimi pracować. Dołącz do tego, kontynuuj te swoje praktyki, te medytacje, te wizualizacje, co robisz i jestem święcie przekonana, że bardzo szybko Twoje marzenie się zrealizuje.